Dobre dżinsy, tylko dobre dżinsy. My palimy, ziomuś, tylko dobre dżinsy.
Pojebałeś, ale
W prawej dłoni jointa mam, jak tu hrabie chyba
Prawie chyba wszyscy.
My łapiemy tylko po świeżej bryzy.
Źle. Ej, stary, wiesz, ty wszystko zjebałeś.
Dobre dżinsy. Co? Pole, pole, ja pierdolę, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zjebię sam. Tą się dupcyłem kilka ładnych lat. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wygraną. I jak nic na całym świecie, dupcę cię. Dawaj, koniec. Sedił se łąckę kosić, słonko świeciło. Wysło do mnie z jagodami dziewczę, jak miło. No zbierała jagód bo podaj, Jasiu, to ci dōm. Dōm ci jagōd ze dzbanecka, bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham. Bo ja cię kocham. Wyszedł jŏ se łōnckę kosić, słōnko świeciło. Wyszło do mnie z jagodami dziewczę, jak miło. No zbierała jagōd bot. Podej, Jasiu, to ci dam. Dam ci chuja do dzbanecka, bo ja cię kocham. Dość. Takiego Janicko serducho by chciało, żeby się w bogactwie nigdy nie kochało. Takiego Janicko.